Rozpoznawczy tryb. Jutro może sobie dłużej pojeżdżę. Także lecimy. Wow! Ale to było grube, ja pierdzielę. Zapomniałem oczywiście, że tutaj hamulec jest w nodze, a ja wciskałem co?
Znowu go jebną i pół tysięcy przyjdzie do płacenia.
Sprzęgło. Dobra, hamulec nożny, trzeba się przypomnieć. Ale jak on poleciał w ogóle, jak wystrzelił, jak prota. Byłyby plastiki do wymiany, cholera.
Taki rozum jak matka.
Jedynki to chyba ani razu nie używałem. Uwaga, pierwszy bieg. Wow! Pierwszy to wyrywa. Drugi. Na drugim to na kole można. Jest niebezpieczny.